Witajcie kochani, mamy dzisiaj poniedziałek znowu, więc nie jest fajnie. Już myślę, że dzisiaj ruszy nasz, czekajcie, ściszę trochę radio, że dzisiaj ruszy nasz sklep internetowy, więc na pewno dodam Wam linki, jak ruszy, bo naprawdę to nie jest takie łatwe, jak myśleliśmy. Miał być hop siup i widzicie, i nie jest tak hop siup. Oczywiście w ostatnim, nie wiem, czy to pójdzie razem, czy pójdzie osobno, ale trochę zdenerwowała mnie pewna dziewczyna, ale to wiecie, na pewno już wiecie, bo oglądaliście wcześniejszy vlog. I tak oczywiście zamierzam blokować takie osoby i nie udostępniać komentarzy, bo nie pozwolę sobie, żeby ktoś mówił mi, czy robię źle, czy dobrze. Udostępniłam jeden komentarz w sprawie tej cholernej poczty i tego listonosza, bo tam wytłumaczyłam dziewczynie, o co mi chodzi, ale od drugiej dziewczyny komentarz usunęłam i zablokowałam ją, bo jednak, no sorry, ja się nie pozwolę obrażać, a już na pewno nie będzie mi mówić, jak mam nazywać swoje dzieci. To tak. I co? Wiecie co? Pogoda się spierniczyła. Zobaczcie, jaka jest pogoda. Straszna. I jeszcze jedna wiadomość, którą mam dla Was. Tutaj będziemy już jutro czy dzisiaj likwidować cały ten kąt chemiczny. Przywieziemy tylko softlany, kokolino i płyny do prania i to będzie na jednej półce, a drugą półkę <laughs> na jednej półce, a resztę tutaj tego całego kąta zajmą te takie płyty i będzie tu odzież damska, więc zobaczymy, jak to pójdzie i czy będzie ok. Więc tak, trochę roboty nas czeka. Coś jeszcze Wam chciałam powiedzieć. O miasteczku Twin Peaks też widzieliście w ostatnim vlogu. Coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć i nie wiem co. Pomyślę, to mi się przypomni. Co chciałam powiedzieć. Widzicie? Tylko usiadłam i mi się zaraz przypomniało, że w tym tygodniu nie robiłam sobie jadłospisu. Znaczy z tamtego tygodnia na ten. I muszę powiedzieć, że nie potrafię się ogarnąć. Tak się przyzwyczaiłam do tych jadłospisów, że wiem, co będziemy jeść i co muszę kupić, że teraz, na przykład dzisiaj, jestem w kompletnym, wiecie, w kompletnym mętlik mam w głowie, bo nie wiem, co mam kupić, co mam zrobić do jedzenia i to jest, powiem Wam, bardzo denerwujące. Zupę jeszcze muszę szybko zrobić, tak bym to już zrobiła w weekend, znaczy w weekend, wczoraj wieczorem, a nie miałam tej listy i dzisiaj chyba będziemy jeść, nie wiem, Albo gyros będziemy jeść, albo tortillę zrobimy taką zawijaną, zupę, nie wiem jaką, chyba szpinakową. I jestem po prostu zła, że nie zrobiłam sobie tej listy w weekend, że nie zrobiłam sobie zakupów i teraz będę tylko latać, a jest ta godzina, ja kończę o 4:00, będzie ta godzina, że zanim pójdę do sklepu, zanim wszystko zrobię, to szlak mnie po prostu trafi. No, więc jak ktoś już korzysta z takiej listy, to wie, że naprawdę to pomaga. No i jak teraz w weekend jej nie zrobiłam, to jestem w całej w rozsypce i nie wiemy, co będziemy jedli. Tu mam ochotę na krokiety, tu na barszczyk, tutaj byśmy zjedli gyros, tutaj byśmy zjedli to i to właśnie tak jest. A tak jakbym miała wszystko rozplanowane, to by było rozplanowane, zrobione, ugotowane i wszystko by było. I mam ochotę ostatnio na grochówkę. Muszę znaleźć dobry przepis na grochówkę, bo mam ochotę na grochówkę. No, to właśnie to Wam chciałam powiedzieć. Dzień doberek! Dzisiaj co mamy? Wtoreczek, więc witam się z Wami w wtorek i jeszcze trochę do piątku. Nie jesteśmy nawet na półmetku, ale pokażę Wam, bo mówiłam Wam wczoraj, że chcemy tutaj zlikwidować tą chemię, mieć tylko płyny niemieckie do prania i do płukania, ale będę wprowadzać koszulki, tylko ja nie wiem, czy to widać, czy ja jestem na takiej wysokości, że będzie to widać. Tu mam oczywiście sweterek od mojej siostry dostałam, chociaż dzisiaj mnie chyba porąbało, bo na dworze jest tak zimno, a ja w sweterku wyskoczyłam. Ale chciałam dziewczynom pokazać koszulki, które mam nadzieję, że będziemy mieli, że jeszcze przywiozłam w tej dostawie, gdzie my będziemy jechać po towar. Koszulki są takie, one są na, pokażę Wam, na taki rękawek, tu jest ten rękawek taki podwinięty i będziemy je wprowadzać do nas do sklepu dla pań. Nie będą tylko rzeczy dziecięce, ale też damskie, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Musimy tylko zmienić szyld, musimy ściągnąć ten baner, który jest z chemią, zrobić nowy baner, jakoś damy radę, mam nadzieję. I ta koszulka tak wygląda. Jest po prostu piękna. Ja już ją prałam kilka razy. Jest naprawdę super, super. Mam taką szarą i jeszcze mam taką czarną, pokażę Wam. No, tu jest akurat taki nadruk. Mam nadzieję, że to widać. Ona jest taka dłuższa, bo ja takie, wiecie, wolę już takie dłuższe, bo z bębenem na wierzchu nie chodzę. Po dwójce dzieci i już mam taki, już może nie mam taki wiek, ale w moim wieku uważam, że już, wiecie, po dwójce dzieci i z takim bębenem się nie chodzi w takich koszulkach. Więc ja mam taką dłuższą koszulkę, więc tak to Wygląda. O, tak ona wygląda. I będziemy je mieli wprowadzone do nas do sklepu. Dalej męczymy się ze sklepem Allegro. Jest kurczę ciężko, ciężko naprawdę. Wszystkie regulaminy musieliśmy napisać i tak dalej, i tak dalej. Więc trochę nam to zajęło. Sweterek jest super. Naprawdę jest taki fajny. I jeszcze mam taki, jak ostatnio jechałam z Mili do kina, nie do kina, do teatru, to widzieliście, miałam coś podobnego, tylko w serduszka i on nie był taki narzucany, tylko taki, co? No normalny taki sweterek przez głowę. No, więc tak, pogodę mamy dzisiaj nie najlepszą, bo <laughs> pada, znaczy padało, ale teraz jest on tak, jest brzydko, szaro, buro i ponuro, jest zimno i niefajnie. Wczoraj na obiad jednak wymyśliłam obiad. Mieliśmy zupę ogórkową. Zupę ogórkową i mieliśmy gyros z frytkami i sosem tzatziki. Pokażę Wam, jak robię sos tzatziki. Znaczy już mam w sumie zrobione, to może Wam powiem. Ja tam daję albo śmietanę, albo jogurt grecki, do tego daję majonez, ogórka trę i daję dużo, dużo czosnku. Kiedyś używałam, wiecie, te takie z Knorra chyba były, te takie w proszku do cacyków, ale od jakiegoś czasu już tego nie używam. Uważam, że robię pyszne cacyki bez tej chemii. Często tam jeszcze daję koperek, ale wczoraj koperku nie miałam, więc był tylko ogórek, czosnek. Wczoraj był akurat jogurt grecki i majonez i naprawdę było ok. I to jedliśmy właśnie z frytkami i gyros do tego zrobiłam. A dzisiaj ta resztka gyrosa, która nam została, będziemy zawijać w tortillę, więc będzie ok. I zupa ogórkowa, więc obiad na dzisiaj jest jak ta lala. No, więc co? Więc to chyba na razie było na tyle. Widzę się z Wami później. O nie, chcę to zawsze, bo jedna z dziewczyn mi powiedziała, że fajnie by było, jakbym ucinała, wiecie, jak zjeżdżam kamerą z siebie, żebym nie łapała tych, ale trochę to jest ciężko do ogarnięcia dla mnie. Raz mi się udaje, raz mi się nie udaje, więc przepraszam Cię, jeżeli to Cię drażni. Ale już próbowałam na to najechać i tak wiesz, próbuję, próbuję i <laughs> mam nadzieję, że mi się to wreszcie uda. No dobra, widzimy się potem. Kochani, wstaliśmy, znaczy wstaliśmy, dawno wstaliśmy, jest 15 po 8 i wybieram się z Mili do przedszkola. Ale oczywiście mamy problem, Bo Mili nie chce iść do przedszkola. Od jakiegoś czasu nie chce chodzić do przedszkola. No i nie wiem, co z nią zrobić, bo to jest dzień rano szarpanina. Wiemy, dlaczego nie chce chodzić do przedszkola. Ma tam taką jedną koleżankę, z którą tak jak się kocha, tak się nienawidzi. Czyli nie mogą przebywać w jednym pomieszczeniu, ale też nie mogą bez siebie żyć. Tak mi to wytłumaczyła pani. Piorą się, leją się, godzą się, no i tak. Więc zobaczymy, jak mi to się dzisiaj uda zaciągnąć Milagros do przedszkola. Ja już makijaż mam, nie jestem uczesana, w szlafroczku. Więc co? Wybieramy się do przedszkola. No i znowu nie trafiłam. Witajcie, mamy czwartek. Wczoraj byłam na promocjach w Rossmannie. Na Instagramie wkleiłam Wam zdjęcie, co tam kupiłam. Nie zaszalałam, szukałam paletki z Wibo, ale u mnie w Rossmannie pani w ogóle nie wiedziała, o co mi chodzi. Więc klops. Będę jeszcze szukać. Kupiłam tylko z Lovely, chyba z Lovely rozświetlacz. Albo z Wibo rozświetlacz. Kurczę, teraz nie wiem, ale z Lovely kupiłam ten bronzer i to ten chyba jaśniejszy matowy, ale dla mnie to nie jest mat, bo on ma w sobie jednak takie lekkie, nie takie jak ten drugi z Lovely. To jest takie duże jakby słońce, bo ja kiedyś miałam taki z Essence i on jest całkiem matowy, tylko on wpada w taki pomarańcz. A ten jest właśnie taki fajny kolor i pisało matowy, ale jak przyszłam do domu, bo ten drugi z Lovely, bo są też dwa rodzaje, to ma w sobie ten taki mocny brokat. A ten, co kupiłam, miał być matowy, ale powiem Wam, że też widać ten brokat. A najgorsze jest to, że dzisiaj wykonturowałam sobie w nim buzię i dodałam ten rozświetlacz też. I przypudrowałam buzię <laughs> tym Miss Sporty, tym białym pudrem prasowanym. Trochę bieli twarz jednak. Korektor z Lovely jak na razie się też nie polubiliśmy, tak jak z Bell, bo obojętnie jakbym go wklepała i co bym z nim zrobiła, to i tak podkreśla mi co? Zmarszczki. I co? Aha, no i wracając do tego bronzera, to niestety, ale on ma taki charakterystyczny zapach, ten bronzer. I jak ruszam twarzą, to czuję ten bronzer i to mi przeszkadza. Przeszkadza mi to, bo on ma taki, wiecie, pudrowy, pudrowy zapach, jak kiedyś miały takie, wiecie, babcine kosmetyki.
I jak ruszą twarzą, to przeszkadza mi ten bronzer. Myślałam, że to wywietrzeje, ale wiecie co, malowałam się już z 3 godziny temu i nie wywietrzało. Chyba że jeszcze wywietrzeje. No, więc to by było tyle. Pogodę dzisiaj mamy, pokażę Wam, bo było piękne, piękne słoneczko, zobaczcie. Jest oczywiście, nie było, tylko jest piękne słoneczko. Ale jest cholernie zimno, bo rano było 0 stopni, więc wiecie co, no to jest zimno. Pokażę Wam tą drugą koszulkę, którą dostałam od mojej siostry, którą też będę mieć w sklepie, ale to chyba tak nie będzie widać. Ona jest takimi różami, no ale to chyba tak nie będzie widać, jak będę chciała Wam pokazać. No, więc jest naprawdę zimno, a ja dzisiaj oczywiście wariatka też ubrałam sobie krótki rękawek i kurtkę na to. Więc brawo ja. Co chciałam jeszcze powiedzieć? No właśnie, chciałam z dziećmi jechać, chłopcy jadą na kongres motocyklowy w weekend, więc ja chciałam z dziećmi jechać sobie do Wisły. Mówię, pojedziemy na cały dzień i będzie fajnie, ale jakie było moje zdziwienie, gdy zobaczyłam prognozę pogody i okazało się, że dzisiaj i jutro ma być, znaczy ładnie, ma słonko świecić, nie ma być ciepło, bo chyba z 12 stopni, 13, no ale świeci słońce. A w sobotę ma być zachmurzone niebo, ma padać deszcz i ma być 9 stopni. Więc dupa. A najgorsze jest to, że patrzyłam na pogodę na majówkę i tak, 1 maja ma padać, 2 maja ma padać, a 3 maja ma padać deszcz ze śniegiem. No porażka. A dzisiaj jest nawet ładnie, ale zimno. Więc zobaczymy, co to będzie dalej. Tutaj robią mi chodnik. Najlepiej, słuchajcie, to robią dróżkę rowerową. Ta dróżka rowerowa prowadzi tędy i prowadzi aż tam za... no do mojej ulicy, ale najlepsze jest to, że będzie ona tylko do połowy ulicy, bo na drugą połowę nie starczyło pieniędzy. Więc będziemy jechać tylko rowerem do połowy ulicy, a potem na plecy z nim i dawaj. Nie wiem, po co to w ogóle było robić. No, więc co? Pogoda ładna, zimno. Do usłyszenia potem. Was, kochani, mamy dzisiaj piątek, piąteczek. Jutro mamy jechać do Wisły, ale <laughs> jutro ma padać deszcz, więc nie wiem. Ja dzisiaj założyłam pierwszy raz okulary, na pewno wyglądam, no fajnie, że się potknęła. Wyglądam jak mucha, ten Bzyczek z brygady RR, ale zauważyłam, że bardzo mrużę oczy, jak idę. Ej, a myśmy chyba <laughs> źle poszły, Mili, tutaj do góry musimy iść do babci. Gdzie ty? Nie wiemy, gdzie babcia mieszka. Mili, pokaż się dzisiaj.
Mila, pokaż się. Mili, oj, trochę ci ta spadła. I co masz dzisiaj, torebkę? Ale pokaż się.
Pet shopami.
A co masz w torebce?
Pet shopy i rzeczy.
O, pet shopy i rzeczy.
I ubranka. I ubranka, mamo.
Więc co? Czekajcie, bo coś mi tu dzwoni.
Loda mam.
Więc nagrywa się. Więc ja dzisiaj właśnie ubrałam okulary, bo zauważyłam, że zaczynam mrużyć oczy. No i to mnie trochę drażni. Dobra, to co? I dzisiaj jest piękne niebo, zobaczcie, jest, znaczy nie jest jakoś tam super ciepło, bo wieje wiatr. Bo wieje wiatr. O, a ja dzisiaj dostałam śniadanie od mojego męża.
A ja chciałam tam.
Sałatkę grecką z mięsem na dziko i tortillę.
Tam do domu.
Więc będę jadła w pracy. Uważaj! To co? Idziemy do pracy. Mąż <clears throat> zrobił mi dzisiaj śniadanie do pracy. Mięso na dziko z sałatką grecką i tu mam tortillę. Więc nie będę... A nie jestem brudna? Chyba jestem. Więc nie będę dzisiaj głodować.